Moja firma od dwa tysiące piętnastego obniżyła emisyjność o sześćdziesiąt dziewięć procent. Z całą pewnością nie zrobiła tego z dnia na dzień, tylko a, na podstawie jakichś bardzo jasnych, określonych kryteriów i przyjętej strategii. Myślę, że strategii, znając solidność naszego zarządu, strategii, która jest dyskutowana na każdym spotkaniu, na każdym posiedzeniu, posiedzeniu zarządu, tym bardziej, że jesteśmy firmą notowaną na giełdzie, w związku z tym musimy dane przedstawiać. Myślę, że strategia to przede wszystkim strategia rozpisana na poszczególne typy produkcji. Pamiętajmy o tym, że Geberit jest zarówno producentem orurowania P E, jak i ceramiki. Od dwa tysiące piętnastego roku przecież przejął fabrykę w Kole i we Włocławku i w innych, w innych krajach. Jest również producentem stelaży, charakterystycznych stelaży Geberit. W związku z tym z całą pewnością strategia jest rozpisana i wiemy o niej, że jest rozpisana na poszczególne fabryki, na poszczególne działalności i z całą pewnością można się pochwalić, pochwalić tym wynikiem od dwa tysiące piętnastego minus sześćdziesiąt dziewięć procent. W roku ubiegłym prawie siedemdziesiąt dziewięć procent naszej produkcji to jest produkcja ze źródeł odnawialnych i to też jest coś, co absolutnie podlega temu, żeby się chwalić, mówić o tym, uwrażliwiać i na każdym spotkaniu z inwestorem o tego typu rzeczach mówić.